Dzień dobry, tropiciele. Jak będziecie gdzieś spacerować po Piotrkowskiej, a bardzo zachęcam, w końcu sześćsetlecie miasta powinno skłaniać każdego łodzianina i przyjezdnego, żeby trochę się z tą Piotrkowską zapoznać, to zapraszam pod adres trzydzieści jeden. Tutaj mieści się galeria Piotra Uznańskiego. Dzień dobry, panie Piotrze.
Dzień dobry.
Bardzo mi miło. Pretekst mamy świetny, bo pana syn został pierwszym od lat polskim kosmonautą. Gratuluję i naprawdę super w ogóle wiadomość. Dumny tata.
O i tak, jestem dumny. No, z obu moich synów jestem dumny. No a teraz jest czas jakby świętowania sukcesu starszego, Sławosza.
Świetna to historia, tym bardziej, że on sam mówił, że ta galeria to było miejsce jego dzieciństwa, wychowywania się, biegania pomiędzy artystami, pomiędzy obrazami. Myślę, że gdzieś tam skorupka nasiąkła bardzo mocno sztuką.
Na pewno, na, na pewno tak.
Panie Piotrze, jest pan na rynku sztuki obecny właściwie od bardzo dawna. Ta, ta galeria jest takim stałym punktem Piotrkowskiej od czterdziestu lat właściwie, co jest olbrzymim sukcesem. Gratuluję, bo to wcale nie jest takie oczywiste. Tym bardziej, że zajmowanie się sztuką od strony biznesowej, no to jest trudny temat w Polsce ogólnie rzecz biorąc. Co stanowi o tym sukcesie, że panu się udało przez tyle lat w mieście, które nie wiąże się jednak z takimi, dla, na pierwszy rzut oka, z wielkimi pieniędzmi, z wielkimi koneserami sztuki, którzy są w stanie wydawać miliony na, na malarstwo, że udało się funkcjonować, przetrwać i, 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 i nadal być człowiekiem szanowanym i, i lubianym w tej branży.
No rzeczywiście chyba jestem najstarszym czynnym galernikiem w mieście.
To bardzo ładne określenie.
<laughs> Myślę, że powodem mojego przetrwania przez tyle dziesięcioleci jest jednak pasja. Ja cieszę się z kontaktów, jakie miałem i mam z wieloma artystami, kontaktów ze środowiskiem historyków sztuki. Prowadziłem działalność no, poza galerią jeszcze dość taką szeroką. Przez, można powiedzieć, prawie dwadzieścia lat byłem bardzo czynny w Stowarzyszeniu Historyków Sztuki. Z kolegami wspólnie otworzyliśmy rynek sztuki, dom aukcyjny, jedyny dom aukcyjny działający kilkadziesiąt już lat poza Warszawą. Myślę, że ludzie w Łodzi są takimi ludźmi zapalonymi do różnych działań. I żeby ten sukces odnieść, to nie trzeba go tylko przekładać na biznes. To, to jest oczywiście funkcjonowanie o charakterze biznesowym, ale również jest to takie działanie no, związane z zainteresowaniami.
Jeśli biznesowo nie zawsze dokład-, do, dobrze się układa, to jednak te zainteresowania uzupełniają tą lukę, no i dlatego przetrwaliśmy.
A to nie jest też trochę taka zawziętość?
No, wśród moich wielu klientów czasem pada takie pytanie. Wszystko wokół, wszystkie sklepy wokół się zmieniły, a ty jesteś. No jestem, bo się właśnie zawziąłem, uparłem, no i postanowiłem trwać najdłużej, jak to się da. Myślę, że też dla jakiejś radości i moich klientów, i moich gości, i moich sympatyków, zwłaszcza tych starszego pokolenia, którzy Piotrkowskiej bardzo często nie poznają, ale tutaj przychodzą, bo mówią, że to jest taki punkt rozpoznawalny, trwały, istniejący.
Taki axis mundi trochę dla nich, można powiedzieć w pewnym sensie.
Tak, tak.
Jest pan z takiego pokolenia, które przyjaźniło się z takimi postaciami jak Antoni Szram. Rozmawialiśmy chociażby trochę na ten temat, które, które te postaci tworzyły jakby ten klimat Łodzi artystycznej, budowały muzea, rynek sztuki, o którym pan wspominał, który jest oczywiście miejscem też biznesowym dla, dla, dla sztuki, ale też miejscem wymiany energii, bo to nie tylko przecież jest kwestia samych pieniędzy. To jest też dosyć fascynujące, że przez te lata pewnie chcąc nie chcąc ma pan ogląd tego, jak funkcjonuje w ogóle rynek sztuki, artyści i osoby, które wokół sztuki się kręcą w naszym mieście. To, to też jest, myślę, bardzo interesujące. Jak, jak pan to widzi? Jak to w tej chwili właściwie wygląda?
W ciągu tego czasu mojej pracy w, w tej dziedzinie nastąpiły ogromne zmiany. No wiemy, te zmiany nastąpiły we wszystkich obszarach życia. Ja miałem to szczęście, że zacząłem jeszcze w ustroju P R L-owskim i myślę, że dobrze też już się obracałem w tamtych warunkach. Potem w czasie zmian ustrojowych i gospodarczych nieźle mi się wiodło. No i obecnie w, po tych wszystkich zmianach staram się jakby dorównywać młodszym. Dlaczego mówię, że staram się dorównywać? Dlatego, że czasy na tyle się zmieniły, że ja czuję już jakby balast swojego wieku i utratę tej energii, która jest potrzebna właśnie do pokonywania trudności. Dopóki będę dawał radę, tak, to będę starał się dorównywać.
Dopóki piłka w grze. Tak jest. Proszę Państwa, takie miejsca jak, jak Galeria Pana Piotra tutaj przy Piotrkowskiej trzydzieści jeden, to są takie miejsca, gdzie świetnie widać to, co chyba jest charakterystyczne dla Łodzi. Z jednej strony pomieszanie takiej sztuki użytkowej z awangardą, z malarstwem takim bardzo klasycznym, bo i u Pana można znaleźć tego typu malarstwo, ale także jest Pan cały czas otwarty na nowych, młodych artystów. Czy to jest być może sposób na to, żeby szukać właściwie z różnych stron i klienteli, ale też samemu być otwartym na to, co się dzieje na bieżąco w sztuce?
Wydaje mi się, że to chyba Wynika z jakby moich cech charakterologicznych, że lubię różnorodność. Oczywiście w galerii mamy i sztukę dawną, i sztukę współczesną, i wiele dyscyplin sztuki, od sztuki użytkowej po taką sztukę warsztatową. Zawsze się tak sztuką zajmowałem i do dzisiaj to utrzymuję. Wydaje mi się, że to mi pomaga w kwestiach właśnie też i finansowych, bo dla każdego, kto zainteresowany jest zakupem sztuki, u nas w galerii no, można coś zobaczyć, obejrzeć i kupić. Ja w ciągu tych czterdziestu lat pracy miałem to szczęście, że spotkałem bardzo wielu wybitnych artystów z naszego miasta. Naturalną rzeczą jest, że tą łódzkość jakby zachowujemy. I u nas można na co dzień jakby dotknąć prac tych artystów, którzy już odeszli, którzy weszli jakby do kanonu takiej sztuki łódzkiej. No i można też spotkać sztukę zupełnie współczesną, poszukiwanie, obejrzeć, obejrzeć poszukiwania zupełnie młodych twórców, tych, którzy dopiero co wyszli z akademii.
Mam wrażenie, nie wiem, czy się pan ze mną zgodzi, że dla wielu osób, które chciałyby pomału zacząć gdzieś tam budować jakąś kolekcję domową, czy po prostu nawet chcieli mieć po prostu jakąś interesującą, fajną pracę, czy współczesnego artysty, czy klasyka. Ten moment jest czasami bardzo trudny, kiedy jest to pierwszy raz wejścia do galerii. Czasami ktoś nie wie właściwie, jak rozpocząć. I mam wrażenie, że to jest też tak, że przynajmniej jeśli chodzi o takich fachowców jak pan, to trochę robicie za takich psychologów, trochę za doradców, trochę za doradców biznesowych, ale też za osoby, które, mm, bo tak sobie to wyobrażam. Mówię tutaj, nie bójcie się, naprawdę pomożemy. Z przyjemnością poopowiadamy, podpowiemy, nie, nie ma się co bać.
Tak, zgadza się. Zgadza się. Dla ludzi, którzy pierwszy raz weszli do galerii, może i stresującym jest to, że nie znają się na sztuce. Nie wszyscy muszą znać się na sztuce. My nie znamy się przecież na wszystkim. Każdy z nas ma swoją specjalność. Wydaje mi się, że kolekcjonerstwo jest dzisiaj w takim troszeczkę odwrocie. Ludzie, którzy nawet interesują się dość tak intensywnie sztuką, nie zawsze łączą to zainteresowanie z kolekcjonerstwem. Ale kolekcjonerstwo ma swoje zalety. Jeśli człowiek czuje potrzebę posiadania w swoim otoczeniu sztuki, na pewno rozwija się duchowo i my w tym pomagamy, my zachęcamy i my jakby też ośmielamy naszych klientów do kontaktu ze sztuką.
Zakup pierwszego małego dziełka jest może trudny. Bardzo często bywa tak, że po latach to dziełko już przestanie się podobać. U nas w galerii można je również sprzedać ponownie i kupić coś innego. Każda kolekcja ma w zasadzie taką drogę swojego rozwoju, że kolekcjoner z la- przez lata kolekcjonowania jakiejś określonej sztuki pewne rzeczy z tej kolekcji sprzedaje po to, żeby móc kupić następne. Kolekcje się jakby specjalizują, dojrzewają, robią bardziej wyrafinowane, wykwintne. My w tym pomagamy, jeśli odbiorca sobie oczywiście tego życzy. Staramy się nie przeszkadzać, staramy się pomagać.
I jeszcze jedna rzecz bardzo ważna. Jak są trudne czasy, to często sztuka, i sobie z tego nie zdajemy sprawy, może być świetną inwestycją.
Sztuka jest świetną inwestycją. Ja pamiętam, jak zaczynałem funkcjonować w tej branży, to przez jakiś czas nawet prowadziłem wykłady w szkole bankowej dla przyszłych bankowców. No i już wtedy zachęcałem tych ludzi do inwestowania w sztukę. Ale to jak z każdym inwestowaniem, jest to, jest, dobrą inwestycją jest inwestowanie w dobrą sztukę. Jeśli człowiek sam się nie orientuje, powinien mieć doradców. To doświadczenie, które nabywa każdy inwestor w sztukę, ono potem procentuje. Ja bardzo często w przeszłości kupowałem też różne rzeczy. Dzisiaj może nie za bardzo mnie na to stać, ale nigdy na tym nie straciłem. Kiedy przychodziły gorsze czasy, kiedy był jakiś dołek finansowy, sprzedałem to, co wcześniej kupiłem i choć ze względów estetycznych żałowałem, no to ratowało mi to skórę. Jest to też jakby jeden z przykładów, dlaczego tak długo mogę funkcjonować, bo inwestując w sztukę na te trudne czasem przychodzące czasy, no mam tą możliwość no, zwrotu zainwestowanych środków.
I na koniec naszej rozmowy chciałem pana poprosić o kilka takich uwag na temat pana ulubionych łódzkich artystów. Ja wiem, że znał pan ich dziesiątki, jeśli nie setki, ale chociażby patrząc na te prace, które tutaj u pana w tej chwili wiszą, jest tutaj kilka bardzo interesujących łódzkich nazwisk i, i może warto zaprosić i przypomnieć kilka nazwisk i zaprosić ludzi, którzy chcieliby może od czegoś zacząć, żeby właśnie od tych łódzkich nazwisk rozpocząć swoją zabawę, a być może bardzo poważną pracę kolekcjonerską.
Może ja wspomnę kilka nazwisk artystów, z którymi się przyjaźniłem, bo wydaje mi się, że Ważne jest w tych kontaktach artysta, marszand, jak to się mówi, żeby nie traktować wszystkiego tylko i wyłącznie biznesowo, ale też i koleżeńsko. Wielu było takich artystów, którzy już odeszli i o nich bym może wspomniał. Jednym z nich to Jerzy Groszank. No, wybitny artysta, malarz, jeden z najlepszych akwarelistów moim zdaniem łódzkich, a jednocześnie scenograf. Wykonał wiele scenografii dla telewizji, dla łódzkiego oddziału telewizji, dla Teatru Starego w Krakowie. To, to był wspaniały człowiek, nie tylko artysta, ale wspaniały człowiek. Bardzo wiele się od niego nauczyłem. Myślę o, o Kondku. Wacław Kondek to artysta, który przedwcześnie zmarł, odszedł od nas już kilkadziesiąt lat temu. Tworzył w wielu dyscyplinach. Był malarzem, był grafikiem, był rzeźbiarzem, był ceramikiem. Przez moje ręce jakby przeszło dziesiątki jego dzieł. Spośród takich artystów, z którymi się spotkałem i których cenię, a których rzadko prace bywają na naszym rynku, może wspomnę też Grzegorza Sztabińskiego, profesora, filozofa, historyka sztuki i, i malarza.
Też mój nauczyciel właśnie od historii sztuki, tak.
Myślę, że warto wspomnieć go, dlatego że to była ta, też taka postać bardzo znacząca w swoim czasie w naszym mieście i w środowiskach nie tylko artystycznych, ale właśnie w środowiskach historyków sztuki.
Proszę Państwa, tutaj zrobimy wielokropek. Po resztę proszę przyjść do Pana Piotra tutaj do, do galerii na Piotrkowskiej trzydzieści jeden. Dziękuję bardzo. Gratuluję pasji, gratuluję tego uporu i tej zawziętości, gratuluję synów i zapraszam Państwa, żeby poobcować ze sztuką. To bardzo przyjemne miejsce.
Dziękuję bardzo, zapraszam, naprawdę zapraszam.
Cześć tropiciele! Pamiętajcie, jeśli się podobało, lajkujecie na Facebooku, subskrybujecie na YouTubie, podglądacie nasze społecznościówki i piszecie do nas na tego maila z pomysłami na wasze historie. Cały świat jest do odkrycia, a Tropiciel to każdy z was!